Chrystus mówi Szawle, Szawle. To jest zawsze takie piękne. Marto, Marto. Bóg chce wejść w głąb serca. Chce z nami rozmawiać w głębi serca, dlatego powtarza nasze imię czule. Piotrze, Piotrze, Beato, Beato. Dlaczego mnie prześladujesz? Znowu te genialne pytania Chrystusa. I dlaczego? On mógł powiedzieć, Panie, ja Ciebie nie prześladuję, ja walczę tylko z tymi chrześcijanami podłymi. Nie, nie, Ty mnie prześladujesz, kochani. To jest odpowiedź dla wszystkich, którzy mówią, ja tam do Boga nic nie mam, tylko mnie ten Kościół wkurza. Nie, nie. Jak walczysz z Kościołem, walczysz z Bogiem. Jak walczysz, nie to, że jak, jak z pojedynczym księdzem masz konflikt, to od razu z Bogiem, ale jak w ogóle walczysz z Kościołem, z całym duchowieństwem, z całą nauką Kościoła, z całą wspólnotą ludu Bożego, walczysz z Bogiem. Bo problem, kochani, to żadnej Ameryki nie odkryje, polega na tym, że ludzie chcą kochać Boga, tylko żeby był daleko, żeby wszystko z Nim można było zrobić. A Kościół to jest Bóg blisko, podany, tak jak powiedziałem we mszy świętej, w całej ułomności naszego człowieczeństwa. Ja Państwu mówię o Chrystusie, Chrystus mówi przeze mnie i niestety zatykają go wszystkie kanaliki mojego grzechu. Na pewno bym piękniej mówił, piękniej się modlił, piękniej uobecniał tu Chrystusa, ale na ile to się może stać, to się dzieje. Ale zrozumcie, dlaczego ludzi Kościół drażni. Wielu facetów pokochałoby żonę, tylko żeby ona do Ameryki wyjechała. Kochanie, jedź do Stanów, ja ci załatwię, jak ja ci będę kochał, ja ci es em esy będę wysyłał. Ale że ona się kręci po tej kuchni, no, a że ona mi tu łazi po tym pokoju i że się cepia tego mojego piwa i tych moich fajek, no. Jak fajnie by było, żeby ilu facetów kocha żonę, jak ona wyjeżdża do Ciechocinka. Oni ją odwożą na centralne, kupują jej tinę, pani, galę jej kupują, Coca-Colę zimną, schłodzoną do pociągu, żeby tylko już pojechała do tego Ciechocinka. Otóż Chrystus nie chce nam wyjechać do Ciechocinka. Chrystus jest wszędzie. I Kościół przypomina, i księża, i siostry, i katecheci, i rodzice, którzy to są też katechetami. Genialne pytanie, dlaczego ty mnie prześladujesz? Dlaczego? Dlatego, bo chcę, żeby było po mojemu. Dlatego, że mi to przeszkadza, że jak ja chcę cudzołożyć, to mi ktoś zabrania, jak ja chcę usunąć ciążę, to mi ktoś zabrania. Ja chcę, żeby było po swojemu. Jak chcę zmienić męża, to chcę zmienić męża. Cała filozofia. Bo chcę być Panem, chcę być wielki, a nie mogę być wielki, nie mogę być Bogiem, bo Kościół mi przypomina, że Bóg jest Bogiem i każe mi uklęknąć przy konfesjonale przed jakimś księdzem, którego nie znam. Boję się, że mi życie wywróci do góry nogami. Ja sobie tak już wszystko poustawiałem, te swoje kłamstwa, półprawdy. Boję się, że pokaże mi, kim jestem. To już dziesiątki razy wam mówiłem, jak my się boimy tego, kim jesteśmy. Jak my się boimy, kiedy ktoś mówi, stary, co ja wczoraj o tobie słyszałem? I mówimy to z poważną miną. Co ja wczoraj o to, czego ja się o tobie dowiedziałem? dziewięćdziesiąt procent ludzi ma złe skojarzenia. Zamiast powiedzieć, wal, stary, pewnie czegoś dobrego. Nie.
Boję się, że odbierzesz mi radość. Bożeż, boję się, że każesz mi coś zrobić, czego nie znam, czego nie lubię. Boję się, że spadnie na mnie zasłona, spadnie ze mnie zasłona moich kłamstw. Ja się tak strasznie boję i dlatego obsesją wielu ludzi jest, jest Kościół. Chrystus bliski. Kościół, inne imię Kościoła to jest Chrystus bliski, w ułom, bliski w ułomności ludzi. Kochani, no jak większość chyba tu obecnych zaglądamy do internetu, zaglądamy na różne portale internetowe, te informacyjne, popatrzeć, co tam w świecie się dzieje. Państwo zauważyliście, o czym się nie rozpocznie dyskusja, to trzeci internauta już wali w Kościół. Czy się zacznie o Wałęsie, czy o Kaczyńskim, czy o Olimpiadzie, czy o czymś. Polacy przegrali, bo za dużo na tacę idzie. Załamanie pogody, bo księża się źle modlą. Obsesja. Siedzą tacy ludzie, którzy mają taką obsesję na tym punkcie, są tak biedni i poranieni. Kochani, jeszcze raz powtórzę, są tacy na świecie wyznawcy, że ziemia jest płaska, są wyznawcy, że istnieją krasnoludki. Naprawdę oni mnie denerwują, ja mogę im współczuć, że oni w to wierzą. Ale czy ja bym się denerwował na kogoś, kto wyznaje krasnoludki, się modli, obchodzi narodzenie wielkiego krasnoludka i zmartwychwstanie jakiegoś krasnoludka? Niech se obchodzi, no co mnie, co mnie to obchodzi? Natomiast wiecie, dlaczego Kościoła tak nie lubią? Bo to jest prawda. Paradoksalnie potwierdzają prawdę Kościoła tym swoim obsesyjnym antyklerykalizmem, zupełnie jakimś obłędnym.